Maryjo, u Twojego Syna zawsze za nami wstawiaj się. Spraw, by powrócili, Panno Maryjo, wszyscy co zbłądzili, Panno Maryjo, Maryjo, u Twojego Syna zawsze za nami wstawiaj się. Tam, gdzie smutek gości, Panno Maryjo, promień wnieś radości, Panno Maryjo, Maryjo, u Twojego Syna zawsze za nami wstawiaj.
Uzdrowienie chorych, święci Józefie, Krzysztofie i Rafale, wieczny odpoczynek racz zmarłym dać Panie,
Módlcie się za nami. A światłość wiekuista niechaj im świeci.
wieczny odpoczynek racz zmarłym dać Panie,
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
wieczny odpoczynek racz zmarłym dać Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Ale za chwilę dopiero. Jeszcze za, za moment zaśpiewamy po górach, dolinach, bośmy tu tak przybyli, nie? Po górach, dolinach. A potem mieszkańcy tutaj Folwarku zapraszają nas do tego stołu obfitości, abyśmy się poczęstowali. Także bardzo proszę tam podejść. I chcę jeszcze dopowiedzieć, że, że z odpustu nam nic nie zostało. To jest wszystko nowe, świeże. I serdecznie Wam Bóg zapłać za przybycie na tą wspólną modlitwę. Myślę, że będziemy pamiętać o tej atmosferze. Po górach,
Ludziom głosi Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maria. Matka.
Dzieweczka szła pod drzewo w las, anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maria. Ten wicher.